Ech, witam. Będziemy robić sekcję zwłok. Najpierw trzeba się napić browara. O. Przed sobą <clears throat> mamy konsolę Xboxa jedynkę. Przepraszam, no jedynkę, dokładnie, Xbox One, która została potraktowana w sposób haniebny przez ćpuna, który zniszczył wszystkie moje rzeczy i ukradł wszystkie dokumenty. Konsola się uruchamia, ale jest, była zalana wodą i tutaj jest bo-, bok konsoli Xbox One. Tutaj widzimy ślady, yy, no, było uderzone czymś, jakimś metalowym narzędziem albo coś. No, w każdym razie yy, udało mi się wyciągnąć yy, z tego napędu jedyną grę, która mi została, czyli Wiedźmin, bo reszta została skradziona przez wyżej wymienionego osobnika, który już yy, no, zos-, został, że tak powiem, namierzony przez policję i będzie musiał płacić za szkody materialne w wysokości yy, pięciu tysięcy złotych. No zobaczymy, bo to nie tak łatwo jest y, uzyskać pieniądze od kogoś, kto nie pracuje i tylko używa narkotyków i śpi cały dzień zamiast szukać pracy. No niestety, z przykrością muszę stwierdzić, że czasem jak się jest samotnym wilkiem, no to nie mamy wyjścia. Jak musimy się ewakuować z jakiegoś mieszkania, to mamy małe pole do popisu, ale kto by pomyślał, <laughs> że wynajmę sobie pokój z takimi ludźmi. No, to jest taka, to jest jak gdyby dla was przestroga, nie? Jakbyście szukali pokoju do wynajęcia, Na terenie miasta Wrocławia, wspaniałego, osławionego i w ogóle. Ale to mówimy oczywiście o mieście, a nie o ludziach, bo ludzie, a miasto to jest co innego. Miasto samo z siebie jest cudownym miejscem z wieloma zabytkami kultury, fantastycznymi miejscami. No ale jeśli mamy już do czynienia z osobnikami, czyli z ludźmi, no to to już jest trochę co innego. Ale wróćmy do konkretów. Więc konsola została zakupiona przeze mnie w Anglii za trzysta siedemdziesiąt pięć funtów razem z sensorem Kinect. Ta konsola wła- zapala się. Teraz będziemy ją testować. Będzie mi potrzebny telewizor, bo pod laptopem się nie zgłasza. Więc podpinamy zasilanie. Zasilanie już mamy. No, ale to tylko wam pokażę. O. Więc konsola została przez ćpuna zatopiona w łazience, w umywalce, bo ma ślady mydła na sobie. One już zostały starte przeze mnie. No i teraz spróbujemy. O. Tak, konsola się zapala, bo światełko Microsoftu się pali. I słychać nawet, że napęd chodzi, bo weźmiemy sobie tą płytkę Wiedźmina. O. To jest jedyna płyta. O, tutaj do światła dam. To jest jedyna płyta, która została w tej konsoli, czyli w sumie mam jedną gierkę. Jakbym miał już kupować następną konsolę, to już Wiedźmina nie będę musiał kupować. O, tutaj wam przybliżę. Wiedźmin Dziki Gon, czyli to jest ta podstawowa wersja. Dobra. No i co? Hmm, wkładamy do napędu. Ciii, holi. I napęd, napęd, o. Napęd bierze płytę i pracuje w sumie tak, jak powinien. Po głosie poznaję, że napęd pracuje. Ale z boku napęd, napęd mamy No tutaj jest ciemno, to nie widać, ale no konsola Xbox One jest cała czarna, więc mamy godzinę o za piętnaście prawie, że siódma, tak? No to jest ciemno w pokoju, ja tu mam światło jedno, drugie, także konsola jest czarna.